Czy msza święta odprawiona przez złego kapłana liczy się tak samo, jak ta odprawiona przez dobrego? Myślę, że należy tu jednak rozpatrywać osobno sprawę funkcji ściśle sakramentalnych oraz kwestię obowiązków, które wprawdzie wchodzą również w zakres działalności duszpasterskiej, nie posiadają jednak one charakteru sakramentu. Ważność sakramentu mszy świętej jest całkowicie niezależna od osobistej wartości i walorów człowieka. Sakrament nie jest bowiem jego dziełem. Podobnie na przykład diament nie przestaje być diamentem, jeśli ujmie się go w brudne palce. Właściwości diamentu spoczywają bowiem w nim samym, nie są zaś funkcją trzymających go palców. Z uznania świętości sakramentu wynika postulat, aby udzielany on był godnie, czystymi rękoma, przez człowieka, który bodaj w momencie popełnia czynności sakramentalne. W przypadku przeciwnym musimy powiedzieć, że funkcja sakramentalna została spełniona niegodnie. Ale to ksiądz taki grzeszy. Bierze na siebie odpowiedzialność, bez względu na to, czy ludzie przyjmujący ten sakrament wiedzą o jego niegodności, czy też nie. Jeśli wiedzą, ów ksiądz jest ponadto winien zgorszenia. Zaś o gorszycielach Ewangelia wypowiada się bardzo niedwuznacznie i bardzo twardo. Ksiądz pozostający w stanie grzechu ciężkiego nie ma moralnego prawa, na przykład na spowiedź świętą, a także na pełnienie funkcji sakramentalnych. Jeśli pełni je, czyni niegodziwość. Sam sakrament zachowuje jednak nawet w takim wypadku swą świętą ważność. Również niezależnie od tego, czy osoba przyjmująca sakrament wiedziała o niegodności księdza, czy też nie. A teraz sprawa duszpasterskich czynności paschalnych. Konkret przykładowy. Sprawa nauczania. Jeśli na przykład ksiądz odczytuje z kazalnicy Ewangelię, to oczywiście nie będzie ona obiektywnie ani bardziej prawdziwa w wyniku faktu, że odczytujący ją jest dobrym i mądrym człowiekiem, ani też mniej prawdziwa, jeśli ów człowiek jest osobiście ograniczony lub nieuczciwy. Nie są to bowiem jego słowa. Ale w momencie, gdy zaczyna tłumaczyć Ewangelię, albo też oparłszy się o ideogram danego wersetu, zaczyna nauczać. Cała i wyłączna odpowiedzialność spoczywa ostatecznie na nim.
To, co ów człowiek zrobi z przeczytanym tekstem czy jego myślą przewodnią, będzie w pierwszym rzędzie funkcją jego wiedzy lub niewiedzy.